W ogóle dzisiaj to jest, powiem Wam z własnej perspektywy, bardzo ciekawy dzień dla mnie, ale też przede wszystkim dla, dla Waszego trenera, ponieważ mam informację z pierwszej ręki, bo sam będę z Luką Elsnerem przed meczem rozmawiał. To będzie pierwszy jego wywiad w języku polskim. Więc no, zacieram ręce, zresztą tak jak trener powiedział na pierwszej konferencji prasowej, dotrzymuję słowa i trzeba przyznać, że bardzo szybko, bo już pod koniec listopada tego roku będzie mówił w naszym ojczystym języku. Jestem ciekawy, czy stresuje się przed samym wywiadem, jak i też samym meczem, no bo wiemy, że Cracovia, jak mam skrzętnie obliczone, równo czterdzieści trzy dni nie wygrała w polskiej ekstraklasie, ale z drugiej strony tak sobie myślę, że nasza liga jest na tyle nieprzewidywalna, zresztą pierwszy zespół od ostatniego dzieli raptem szesnaście punktów, nie ma takiej drugiej innej ligi na świecie, czy też w Europie, że tutaj wydarzy się może wszystko i jakoś ja tak dzisiaj wstałem z przekonaniem, nie dlatego, że rozmawiam z telewizją Cracovii, że tutaj dzisiaj, nie wiem, czy można nazwać to niespodzianką, czy też nie, ale że tutaj dzisiaj jakieś punkty Cracovia zdobędzie. Czy jeden, czy trzy, tego nie wiem, ale też wydaje mi się, że Filip Stojilkowicz wreszcie strzeli gola i może nawet dwa. Tak w ogóle sobie myślę, że w tym meczu padnie najmniej, najmniej cztery gole. Za to trzymam kciuki i możecie mnie rozliczyć z tego po końcowym gwizdku, tak samo jak z wywiadu w języku polskim z Luką Elsnerem.
Sobota, dwudziesty dziewiąty dzień listopada, siedemnasta kolejka P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Jesteśmy na Exbud Arena na spotkanie Korony z Cracovią. Korony, która chce potwierdzić swoją dobrą formę z meczu z Widzewem i na spotkanie z Cracovią, która z kolei chce przełamać się w spotkaniu przeciwko swojemu byłemu trenerowi Jackowi Zielińskiemu.
Jak obiecał, szanowni państwo, tak e, zrobił trener Cracovii Luka Elsner na pierwszej konferencji prasowej. Powiedział, że do końca tego roku przynajmniej jeden wywiad będzie w języku polskim. I teraz właśnie to e, następuje. Witam, panie trenerze, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I na sam koniec, który język, panie trenerze, jest e, trudniejszy? Słoweński czy jednak ten nasz polski?
Obie są bardzo e, trudni, e, ale francuski jest najtrudniejszy.
Kim dzisiaj jestem, kogo tutaj mamy?
Siemano, jestem Michał, kibic Korony Kielce, jak widać.
Jak dzisiaj nastawienie przed dzisiejszym meczem?
Stosunkowo pozytywne. Ostatnio widzę poprawę w grze, mimo iż nie wszystkie wyniki były najlepsze.
No ale to chyba głównie dzięki też powrotowi, między innymi z kontuzji Wiktora Długosza.
No, trenerem u was jest kto?
No Jacek Zieliński.
Jak oceniacie tutaj jego pracę?
No oceniam bardzo dobrze. Korona sprogresowała. Dawniej walczyliśmy głównie o utrzymanie. Na razie jak widać środek tabeli, więc naprawdę nie jest źle.
Okay, let's go. Pasy!
Hasic do Stojilkowicza, Filip Stojilkowicz, Praszelik, jeszcze raz Szwajcar, gdzie jest piłka? Majgard i gol! Cracovia obejmuje prowadzenie, patrzymy na sędziego asystenta, nie ma chorągiewki w górze. A Patryk Gryckiewicz zmierza jednak w stronę bramki Korony, co oznacza, że uniesie rękę i wskaże, że na spalonym był Filip Stojilkowicz. Jak będzie tym razem? Reklamują piłkarze gospodarzy, że było zagranie piłki ręką. Antoni Madejski łapie Korona po raz drugi, nie wykorzystuje jedenastki w tym sezonie, a Madejski teraz zbiera zasłużone gratulacje. No, on jest teraz królem. Kamiński, błąd, Cracovia, Hasic, Hasic i Sotiriu jeszcze pakuje piłkę do własnej bramki. pięćdziesiąta szósta minuta meczu. Problem w rozegraniu piłki Korony.
Keep it, keep it, Kawę, keep it! Go, go! Press him, press! Press him!
Informacja dla kibiców drużyny gości, informacja dla kibiców drużyny gości, prosimy o pozostanie w sektorze
Trzy, cztery. To wygramy!
Seba, wyczułeś.
No tak, udało się, fajnie. Cieszę się bardzo, bo no było to bardzo znaczące. Dzięki temu tak naprawdę mieliśmy zero zero, mogliśmy strzelić bramkę i zdobyć swoje upragnione trzy punkty.
trzydzieści cztery dni czekaliśmy, ale przełamaliście to w końcu.
Tak, zdecydowanie. No, ciążyło nam to bardzo. Może mecz nie był dzisiaj piękny, ale najważniejsze są dla nas trzy punkty. Zostały nam dwa mecze i mam nadzieję, że w tych dwóch meczach również pokażemy się z jak najlepszej strony.
Życzymy sobie sześć punktów, no.
Też bym tak chciał, też sobie tego życzę.
Każdy tego sobie życzy.
Kto wygra mecz? Ej, wujo! To wygramy! Trzy punkty ma! Wszyscy się bawią!